Dzień dobry, witamy serdecznie w najmniej obiektywnym przeglądzie polskiego futbolu. Ten program nazywa się Dno Futbolu i jak zawsze staramy się od niego odbić wraz z wami. Co ciekawego było w ostatnio, Tomku?
Lechia Gdańsk.
To jest ciekawe?
Lechia spadła.
Miedź też.
Ale Lechia spadła w pięknym stylu.
Serio? Będziemy się tym podniecać?
Tak.
Dno futbolu. No dobra, jako że na górze tabeli niewiele się dzieje, to zobaczmy, kto chce spaść.
Lechia Gdańsk spadła.
Tak, to już mówiłeś.
W pięknym stylu.
Spier... Zobaczmy na tabelę po trzydziestej trzeciej kolejce. Miedź już dawno mentalnie w pierwszej lidze. Właściwie nigdy z niej nie wyszli. Spadła też Lechia Gdańsk. Wspaniale zarządzany klub w tym sezonie.
I nie tylko.
I nie tylko. Podczas ostatniego meczu z Legią Warszawa wywieszono bardzo brutalny baner z grafiką. Właśnie go państwo widzą na monitorach. Przepiękny.
Ale Lechia ten mecz wygrała.
No i?
Po pięknym golu.
No i?
Z połowy boiska.
No i?
No i...
No i spadła tak czy tak. To by nic nie dało.
Nie dałoby nic.
W Gdańsku jest nasza latająca ladacznica, Daria Kabałka. Daria?
Dzień dobry, ja nazywam się Daria Ladacznica Kabałka, a moim gościem dzisiaj jest Janusz Gajos.
Maciej.
To super, zawodnik Lechii, który przyczynił się do jej spadku.
Robiliśmy co mogliśmy.
By spaść?
Była szansa, by...
Ale jej nie wykorzystaliście.
No nie, ale...
Więc spadliście. Moim państwa gościem był Janusz Gajos, człowiek, który spadł z Lechią.
Dzięki, Daria, za ten szybki wywiad z Januszem Gajosem. Zobaczmy jeszcze, kto usilnie chce spaść do pierwszej ligi. Śląsk się obudził i postanowił powalczyć. Wisła Płock postanowiła z bycia liderem ligi w początkowej fazie rozgrywek spróbować spaść i...
I może się udać?
Robią co mogą. Spaść spróbuje jeszcze Korona Kielce, która przegrała ostatnie dwa mecze.
Ależ walka.
Nikt nie chce zostać w Ekstraklasie.
Też robią co mogą.
Z drugiej strony lepiej jest grać o coś, niż snuć się w środku tabeli.
Na przykład kto?
Zagłębie Lubin.
Hmm, to Zagłębie gra w Ekstraklasie?
Dno futbolu.